Hej, cześć, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Ostatnio skończyliśmy eksplorację jaskini w tym miejscu, także chodźmy dalej. Podejrzewam, że to już będzie
No cóż, tędy nie przejdziemy.
końcóweczka tego miejsca. No jak nie przyjdziemy, no co ty.
Tutaj.
Zobacz, ile my tutaj mamy drogi możliwości. A to, że to się zasypało, łe.
No, moglibyśmy tu nieźle utknąć, gdyby to miejsce się nie rozpadało.
Nathan, rozejrzyj się.
O cholera. To pewnie kolejna zagadka, ale wszystko leży na dnie.
A, mamy nową zagadkę.
A, co to?
Jak przedostaniemy się na drugą stronę?
No kurde, Madagaskar. Ja wiem, że my tam będziemy się poruszać, także no... No dobra. Ciekawe rzeczy opowiadają. Mam nadzieję, że sobie gdzieś tam to przeczytaliście.
Uh.
No nie leć, nie leć. Kurde, ale to pięknie wygląda. Chociaż troszkę mało się rusza to może. Może wiatru nie ma. Dobra, pokażcie mi tą zagadkę. O co tutaj...
Myślę, że ta drewniana huśtawka pomoże nam załatwić.
O co tutaj tyle krzyku?
Można spróbować. Raz kozie śmierci.
Podejrzewam, że on...
Nathan, Nathan, stój! Nie dasz rady! Jesteś za nisko.
O!
Obciążę to. Idź.
Nice. Tylko jak on teraz przejdzie?
W porządku. E, a teraz? A co ze mną?
<laughs> Dokładnie.
No tak, rozejrzę się.
Da, jasne. Powiszę tu sobie.
No, a co ze mną? Ha. Ja podejrzewam, że musiałem się chyba tam udać. Skoczę na to koło. Może to mi coś pomoże. A jak nie, to trudno.
Weź obczaj tę maszynerię.
Okej, koło jednak nie, ale były jakieś skały.
Zaczynam doceniać wysiłek włożony w skonstruowanie tych pułapek.
Nie udawaj.
A kto tu udaje? To absolutny cud ludzkiej inżynierii.
Dobra.
Tak, daj mi chwilę.
Tylko jest problem, bo ja się wróciłem, ja musiałem tam do góry jakoś skoczyć. A, mam skrzynię, okej.
Znalazłem coś do obciążenia huśtawki.
Czyli wszystko jasne. Tylko czy ja tym trafię w to?
Jest cięższa ode mnie.
No, nie wiem.
Dobra, dobra.
Tylko jak ja to zrzucę, to on dostanie w ryj tym.
Zacznij.
Ja, nie poleciałoby to.
Ej, ładny przelot. O, cholera!
Skąd ja wiedziałem, że to się zacznie rozpadać?
Dzięki.
Kolejny test za nami.
Ja wolałbym już wpaść w kolejną pułapkę.
Mam nadzieję, że jesteśmy już na końcu tej drogi.
No, ja też mam taką nadzieję. Aczkolwiek jeszcze bym tu troszkę pochodził.
Dobra, co oni mieli z tymi posągami?
Bez jaj. Po co dekorować miejsce zakopania skarbu?
Albo tworzyć zawiłe zagadki.
Nie no, zagadki jeszcze rozumiem, ale posągi? Chyba że oni tu mieli kryjówkę i po prostu tu schowali skarb, no.
Nigdy się nie przyzwyczaję.
Tak też może być.
Jest kolejny krzyż. Ten chociaż jest wysadzany, tak?
Ej, ej, nie! Nie dotykaj.
E, czemu?
Waga?
<laughs> Nie widzisz? To jedyna cenna rzecz w jaskini.
No tak.
To kolejna próba.
Chciwość.
No tak. Albo raczej jej brak.
Okej, więc...
Um, pewnie chodzi o monety.
Monet. Jesteś pewien?
No, no raczej tak.
No to ryzyk fizyk.
Ale weź jedną.
Chciwość, wiem. Chwila próby.
No to się teraz będzie działo. What the fuck?
Wow. <laughs> Rozpoznajesz kształt?
To Madagaskar.
Patrz, tu jest gwiazda.
To Kings Bay.
Zgadza się.
Sukinsyn. Bawi się z nami.
O czym ty mówisz?
Avery zabawia się z nami. Zdaliśmy test. To gdzie jest ten cholerny skarb, a? To jest Kings Bay. Super. I co dalej? Syberia? Baza na Księżycu? Nathan.
Ci, którzy zasłużą, trafią do Edenu. O, on rekrutował.
Kto rekrutował?
Avery rekrutował.
Rekrutował? Ale po co?
A, cholera.
Panowie robicie bardzo dużo hałasu. Broń na podłogę. Powoli. Wciąż mamy porachunki.
Wyrzucenie mnie z okna to za mało.
Rafe. Rafe, zgłoś się.
Jestem na cmentarzu. Nadine, oni tu byli.
W tej chwili stoją przede mną.
Co? Gdzie jesteś?
Wracaj do katedry. Idź otworami.
Zaraz będę. Tylko broń Boże ich nie zabijaj, tak?
No to się streszczaj.
Zawalczyłbym z nią jeszcze raz, ale kurczę, nóż.
Kings Bay.
Tak, ale... Gdzie w Kings Bay? Bez tego krzyża się nie dowiesz, ale... Tylko dwóch ludzi wie, jak trzeba go użyć.
Niech zgadnę. To wy.
Na Rafe'a w tej kwestii to raczej bym nie liczył.
Sorry, chłopcy. Nie będę negocjować. Przynieś krucyfiks.
Aha, to ją podpuścili.
To nie krucyfiks.
A co?
No, z definicji krucyfiks oznacza krzyż, na którym... Wiesz co? <laughs> Nieważne.
Nie dotykaj! Zabić ich!
Co mam zrobić? Ja pierdzielę, co ja mam tu zrobić? Zaliczył czołowe zderzenie ze skałą i dyntka. No jak mam tam... No mogę doskoczyć, czemu on wcześniej nie... Nie doskoczył?
Wolałbym w dół mimo wszystko.
Ja jestem cały! Ja muszę stąd odejść. Mam jedną szansę. Szybko, szybko.
Nathan, pomóż mi! Podobało ci się?
Dobra.
I tak masz leżeć.
Nie mam kałacha, co prawda. Ale i tak jest fajnie.
To co dalej?
Pracuję nad tym.
Musimy uciekać górą!
No i wio!
Nie, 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 nie! Udało się! Hej, sam! Pędzę! Masz przerób! A ty dokąd?
Dobra, wy się tam bijcie, ja sobie tylko strzelam. No, nie zabiłeś go! Co za burak. Masakra, co się dzieje?
Ugryźliśmy, ugryźliśmy i podpaliliśmy.
Dobra, bo ja tu zginę za chwilę. Tak dalej pójdzie.
Jak leci, dupku?
Trzy heady dostał i przeżył. Dawać amunicję. O, jakaś pompa. No to będzie teraz rozwałka. Hm. Coś tu jeszcze chce dostać? O, dynamity. Nice.
Zbyt blisko!
No, odejdź. Ten dostał granatem, dalej żyje.
To go uciszy.
Nie chcę akacza. Ta pompka jest nawet... Nawet przyzwoita. Gdzie oni tu strzelali? O ty świnio. Dobra, leżeć.
Cholera, Nate, nawet tutaj słyszę te fajerwerki. Co tam się dzieje?
Spoko, Sali.
To długa historia. W skrócie zabierz nas stąd.
No, domyśliłem się. Czekajcie. Niedługo tam będę.
A niech to się... Sam wieżyczka!
Dobra, co z tą wieżyczką? Naprawdę to nie zadziałało?
Musisz kiedyś wyleć!
No nie wiem, co mam z tą wieżyczką zrobić. Ciekawe, czy ja mogę z tego strzelać. Gdzie on jest? Dobra.
No dobra, ruszamy!
Ulala. Podziało się trochę. Co nie?
Cholera, sam snajper! Kryj się!
Mam go!
Dobra, jeden, drugi. Chciałbym tą snajperkę zobaczyć.
Są tam! Jest ich więcej!
No, między nogami. Auć. Dobra. Wszyscy oberwali. Fajna snajpereczka. Chyba lepiej to zrobili nawet niż w The Last of Us. Fuck. Panowie, uspokójcie się.
Zapłacisz za to!
Dobra. Skończyło się babcyny sranie dawać. Amunicję, lecimy dalej. Ale rozwałka jest niezła. Nie da się ukryć.
Nie zatrzymuj się! Biegnij!
Okej, samolot.
Czy ty zawsze tak masz?
Kurde, ci są nieśmiertelni jacyś.
Tak, zdecydowanie! Wiktor nie mówił, że o tej porze roku ma być tu piękna pogoda? Nic nie Biegnij przed siebie, aż dotrzemy do wody!
Ta, super pogoda. O, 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 co to? To niezły pistolet. Wolę ten mój i kałach mimo wszystko. Dobra, gdzie teraz? Okej. Też mi się podobał. No jak on nie umarł od tego?
Zapomnij o nich! Nie zatrzymuj się!
Łatwo ci powiedzieć. Chyba nie na dół. Albo tu? Dobra. Ale akcja.
Musimy ich ominąć!
Nie, nie ma go tu. No, jednak był ten chłop tu. To było chamskie z mojej strony. Wolno mierzony headshot. Dobra. Amunicji do kałacha niby nie mamy już, ale... Dobra, jednak troszkę mamy. dwadzieścia pięć. Na dół, do góry? Hmm. Chodźmy do góry, no. Dobra. Tylko pytanie, tu czy tam? I jak? To najważniejsze. A, tędy jednak. A stąd co?
A, przygotuj się!
My. Płyń szybko.
Szybko, szybko! Ruchy, ruchy! Masz. Ech.
Ale się podziało.
Mało brakowało, co?
Strzelali do mojego samolotu, Nate.
Dzięki za troskę.
Kiedy dolecisz na Madagaskar?
Skarbu nie ma.
Jeszcze nie.
Nie wiem, o czym mówisz. Zobacz. To złoto.
Ha, Boże. Dobre i to. A reszta gdzie? Na Madagaskarze?
Znaleźliśmy takie pomieszczenie z ogromną mapą Madagaskaru, więc... Tak, pewnie tam jest.
Odnoszę wrażenie, że chyba gonimy w piętkę, młody.
Słuchaj, skarbu nie było w Szkocji, okej?
To po co to wszystko było, a? Cały ten święty krzyż i to...
Tak jak już wspomniałem, może on tak rekrutował ludzi.
Krzyż był zaproszeniem, a te jaskinie jakąś formą inicjacji.
Zdaliśmy egzamin, tak? Ciesz się, Wiktor. Będziesz miał przepaskę i papugę.
Nie rozumiem. Na cholerę robić tyle zachodu, żeby odsiać paru ludzi?
Zabezpieczał się. Pamiętajcie, że Averiego naprawdę wielu chciało dopaść. Musiał rekrutować zaufanych ludzi, żeby ochraniać ten ich skarb.
Jak to ich skarb?
No, no sam, sam pomyśl. Thomas Tew był piratem, który nieźle się obłowił. Co, co właściwie by mu przyniósł sojusz z Averym? Myślę, że Avery wysłał krzyże tylko do najbogatszych piratów jak on sam. Dogadali się, no i ukryli razem swoje łupy.
Czyli, że skarby z Gunsway to przy tym marne grosze.
No właśnie.
Ho, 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 rany. Okej, to w które miejsce na Madagaskarze mamy lecieć?
Kings Bay to piracka kryjówka z czasów Averiego.
Znam to miejsce. Spora przestrzeń. A gdzie konkretnie?
Cóż, nasza mapa leży pod gruzami, więc wiesz. No i co się śmiejesz?
Ludzie, którzy przeszli próbę. Rekruci. Co mieli w ręku, wychodząc z jaskiń?
Zaraz, to jest jakiś wulkan.
O, jest wulkan, niedaleko Kings Bay. Także nie ma na co czekać.
Hej! Hej, Nate.
Cześć, skarbie.
Oh, nie mogłam się dodzwonić. Wszystko okej?
Tak, a czemu pytasz?
We wszystkich wiadomościach trąbią o tych powodziach. Może wyjazd do Malezji w porze monsunowej nie był jednak najlepszym pomysłem.
Tak, jasne. No rzeczywiście trochę uziemiły nas te deszcze. Była awaria sprzętu, ale nikomu nic się nie stało.
Uważajcie tam na siebie. Więc zaczynasz od jutra?
Mamy drobną obsuwę. Prace pewnie przedłużą się o jakieś dziesięć dni.
O, dziesięć dni? Ej, to może kupiłabym bilet i do ciebie przyleciała, co?
A, nie, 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 nie musisz, naprawdę. Oni zawsze przeszacowują harmonogram. Na pewno wrócę wcześniej.
No dobra, nie śpiesz się tam i uważaj na siebie.
Oczywiście, jak zawsze. A, słuchaj, przepraszam, muszę kończyć. Jameson czegoś ode mnie chce.
Okej.
Kocham cię.
Ja ciebie też.
Podejrzewam, że ona w którymś momencie się domyśli, że my ją okłamujemy. Jeszcze chyba nie, ale...
Ale tak będzie. I mamy Madagaskar.
Wiktor, co mówi satelita?
W tej chwili milczy jak grób.
A.
E, straciłem sygnał.
Hej, wiecie co nie gubi sygnału? Papier. A więc tak, ta trasa poprowadzi nas prosto do wulkanu. Mogą być wyboje.
To co, komu w drogę?
Dobra.
No i tutaj mamy istną nowość
No dobra, czego tu szukamy?
No, na mapie widać zabudowania wokół wulkanu.
w serii Uncharted. Pseudo otwarty świat.
Opuszczone placówki, wieże obserwacyjne.
Wieże obserwacyjne?
Avery był poszukiwany przez wszystkich. Żeby coś ukryć, musiał mieć posterunki zwiadowcze.
Jedna z wież stoi wprost na wulkanie.
I co, i tam jest skarb?
Na to liczę.
Dobra, ale moi drodzy, będziemy sobie tutaj jeździć w kolejnym odcinku, także dzięki za uwagę. Do usłyszenia. Hej, hej.